Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry SnowRunner. W poprzednim odcinku robiliśmy takie podstawowe misje i udało nam się wykonać tutaj tą jedną z tym mostem. I chyba coś jeszcze, ale nie, no, nie dobrze, dobrze nie pamiętam. A w tym odcinku chciałbym tutaj odblokować oczywiście nasz e, garaż, e, ponieważ tam są bardzo fajne pojazdy. Taki jeden bardzo fajny jest i pokażę wam go w tym odcinku. Więc no to co, to odpalamy tutaj auto i nie ma na co czekać, tylko jedziemy od razu. Ta kamera tak szybko lata trochę. Myślę, że tam przyjadę, może nie będzie jakiegoś dużego błota. Fajnie by było. Ciężarówka jest strasznie słaba na błoto, jak wiecie z, z poprzedniego odcinka. To coś muli, co jest? Na takiej, żeby z górki mulić, to, to ja takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Ale dobra, jedziemy dalej. Nie wiem, czy ja tam dobrze jadę. Jest git. Tutaj co pamiętam, z tego co pamiętam, to tutaj zaraz będzie farma. Obok tej farmy, w sumie za farmą będzie ten garaż. O, i już tutaj błoto się zaczyna. Ciężarówka już siada. No chyba było jeszcze trochę błota przy tym garażu. Z tego co pamiętam. O, jest tutaj farma, jest to autko. Dobra. I ten garaż gdzieś tutaj powinien być. A tutaj będzie lepsza ciężarówka, która ma e, więcej mocy. Ma napęd na wszystkie koła, można włączyć. A blokadę dyferencjałą, już nie pamiętam co to było. E, no jedno z tych, to na pewno. I tam sobie zamontuję po prostu tą, jak to nazwać, e, ten, taką przyczepę, nie, nie wiem, nie wiem. Pakę, o, pakę. O to mi chodziło. Dobra. A, jednak nie było tak źle. Nie było żadnego błota, ani nic. Płytko, wszystko. Okej, mamy nasz warsztat tutaj. Garaż w sumie. Sobie tutaj wjadę, tak o.
I mamy, jest ciężarówka ta. Spoko. Okej, mamy garaż, fajnie. I co? Mam jechać do środka? Nie to, cały czas nie to klikam, to trzeba. Chyba nie mam. O, dobra. Eee, czy mogę się przesiąść? Zmień pojazd. A, tylko że nie mam paliwa. No dobra, trudno, nie chcę mi się tankować. Ja bym musiał wjechać do garażu. O dobra, zatankuję go już. Czy tak? Ja nie mogę chyba. Dobra, trudno. Eee, czy to jest taki fajny pojazd? O. Eee. O. E, czekajcie, jak to się robiło. O. Kurde, zapomniałem już. Ja nie chcę na Alaskę. Tutaj to nieźle. Ale co, co nie chcę tutaj, chcę tu. Bez zachowania żadnej ciężarówki. No, no, ja chcę to. Halo, gro. No nie, nie wiem, o co chodzi. No ja nie chcę na Alaskę, no. Dobra, pojadę na tą Alaskę. No, nie no, to jest śmieszne. Tutaj nie. Tutaj... Dobra, po prostu chyba się wrócę do was po przerwie i tyle, bo to nie ma sensu. Yy, dobra, jestem już po przerwie. Yy, trochę się męczyłem z tym, a to jest trochę bez sensu, bo musiałem yy, pojechać tym autem na tą Alaskę, ale i tak nic tam nie mogłem zrobić. Tylko po prostu miałem tam się tepnąć i później znowu tutaj przyjechać, więc to jest takie bez sensu bardzo.
Nie wiem, po co twórcy to zrobili, ale no już dobra. No inaczej się nie da. Ale dobra, tutaj jest to auto, które chciałbym wam pokazać. Tak wygląda. No wydaje się małe i takie słabe, ale jest bardzo mocne. Potrafię wyciągnąć ciężarówkę z błota. Takiego dużego błota, taką potężną. Ja miałem gdzieś by tu wjechać do jakiegoś błota i bym to wyciągnął. W sumie tutaj jest obok. Yy, obok jest ta farma, więc mogę to auto wyciągnąć. Widzicie, tutaj wszystko jest włączone. Włączone jest wszystko. Yy, napęd na cztery jest włączony cały czas. Więc nie da się go wyłączyć. Okej, coś tam odblokowałem. Yy, źle wjechałem. Miałem pojechać na farmę. Gdzie jest ta farma? Gdzieś tutaj chyba. To jest tam, dobra, czyli z przodu. To jedziemy po to auto i pokażę wam, jak to autko sobie radzi. To autko jest z D L C, yy, przepustki sezonowej, Season Pass. Yy, ja mam tą jakby całą, nie pierwszą, pierwszy sezon, tylko po prostu całą. Yy, nie wiem, jak to wygląda. Czy jak macie ten pierwszy sezon, czy będziecie mieli też to autko, czy nie. Yy, ale nie wiem, czy ja wam o tym mówiłem w poprzednim odcinku, ale e, promocja tej gry była wtedy, e, kiedy dodali te auto, a ja w dzień, w dzień wcześniej e, no już miałem tą grę i trochę tak, tak, o kurde, ale żem przywalił. No i trochę tak, tak słabo, nie? Bo zrobili promocję tej gry, ponieważ dodali to auto do gry. Ono jest naprawdę dobre. Ta D L C jest bardzo fajna. Co może nie... No w sumie to nawet nie wiem, czy ono jest fajne, czy nie, ale no to autko jest fajne, tak chciałem powiedzieć.
Tutaj bez problemu sobie radzi w tym błocie, bo ta, ta ciężarówka, ta pomarańczowa, ona dawno by już tu utknęła. Nawet byśmy nie wjechali na to pole, ona już by stała. A czekajcie, bo ja nie zaakceptowałem chyba. No właśnie. Dobra, zaraz tak tutaj podpinamy linę. No i tyle. No i ciągnie. No bez problemu po prostu. On jedzie tak, jakby tutaj nie było żadnego błota. Nawet z tym autem. Po prostu jedzie tak, jakby on był sam, bez tego auta. W ogóle go nie czuję. Jest mocne, mocne to auto. Wiele razy się wyko- jechałem nim, żeby wyjechać z jakiegoś tego bagna czy, czy innych rzeczy. No bez problemu, taka głęboka woda, błoto on jedzie, krzaki jedzie. Bez problemu. Czekajcie, gdzie ja mam to odstawić? Yy, tam, dobra. Coś tam dalej. Mm, tutaj, dobra. Bez problemu to trzeba nie. Aż podskakuję tam. Dobra, i mamy pieniążki. I sobie sprawdzimy inne zadania, co my tu mamy. Dobra. To może nie. E, e, co to jest? Dostać na farmę. A tam. To jest łatwe. E, dobra, ja sobie go zgaszę. E, wyłącz silnik. I... A, o nie, dobra. To jednak nie. Chciałem sobie przyjechać tamtym, ale tamto auto nie ma paliwa, więc muszę sobie tym pojechać. W sumie to auto też może ciągnąć nawet przyczepy po prostu. No, nie ma haka takiego na przyczepy, ale może e, sobie podpiąć tą przyczepę do siebie po prostu linką. I też linką holowniczą można po prostu ciągnąć sobie to. A tam trochę będzie latać na boki, ale już trudno.
Nieraz tak robiłem, bo po prostu te ciężarówki, które miałem, nie dawały sobie rady i musiałem jechać tym po prostu, bo to przejechało przez wszystko i to bardzo ułatwia grę to auto. Ono jest O P, takie pay to win trochę. Może nie trochę, może bardzo. To trochę to tak za mało powiedziane. Bo to auto jest przedobre po prostu. Co jest? Ale mnie tu ściąga dziwnie. A to nawet nie tankuję tamtego, bo to nie ma sensu. Ja w tym mam czterdzieści litrów tylko paliwa. Tam to dużo wymaga. O, teraz zauważyłem, że to jest gniecienie straszne. No to pewnie jak tam przywaliłem. O, tak się to robi, słuchajcie. Sobie jeszcze ją podciągnę tutaj przez F. Można sobie linkę jakby skrócić. Ale już chyba się nie da bardziej. Dobra, to jedziemy tak. No, jest git. Bo strasznie to zarzuca na zakręcie. Jak jest przyczepa do niego podpięta. Staram się jakoś tak, o kurde, jakoś normalnie jechać. Sobie kamerę oddalę. Nic nie widzę. No, z pierwszej osoby będę jechał. Dobra, jest woda, tutaj bez problemu raczej. Takie łatwe. O kurde. Mniejszy bieg, ale nim to lepiej. Dawaj. Bez problemu, jak mówiłem. Ale nim szarpie, co jest? Kamera się trzęsie, wszystko się trzęsie. To jest ten interfejs. Tutaj po lewej stronie, w lewym dolnym rogu. Jak się trzęsie cały czas. Co się dzieje? Coś teraz jakoś słabo jedzie. Z górki jest. Dawaj.
Dobra, to lepiej wszystko. No dobra, już tu blisko. No już chciałem tędy jechać. W sumie może mógłbym, ale... Dobra, pojadę tamtą drogą normalną. Dało się w sumie na te skróty tam przejechać, wyłamać płot. I by było git, ale już dobra, pojadę tak. Sobie skrócę trochę. Tędy. A on mi tu szmuli. Ale sobie podciągnę. Ale to nic nie dało. Dobra, już blisko. A jeszcze tutaj chciałem wam powiedzieć, jeśli gracie w Fortnite'a e, lub w Rocket League'a, e, to możecie użyć mojego kodu w sklepie SZYMONEXXYT z dużych czy małych, e, jak tam chcecie. E, w Rocket League działa i w Fortnite'cie, e, więc jeśli, jeśli chcecie mnie wesprzeć. E, I z tego też e, będzie też losowanie na skiny różne. Jeśli będzie e, dziesięć osób e, wspierać e, mnie z, z kodem, to będzie losowanie na skina na live'ie. Taki za tysiąc dwieście fałdolców, tylko musi być dziesięć wspierających. Te informacje będę ogłaszał na moim Discordzie, który was zapraszam, link w opisie też. I on tutaj wziął jakieś kolejne zlecenie. Tylko co tu jest fajnego? O, mokre żniwo, co to jest? No to dostarczenie, to mi się nie chce tego robić. No ja mam, nie wiem, coś powyciągał. Takie na szybko. Szybkie wyciąganie. Równe sny, co to? Też. Yy, jeszcze tak. Bo też mam swój serwer e, na Farmingu dziewiętnaście dedykowany. Więc jeśli gracie, chcielibyście pograć, też link w opisie. I jeśli chcecie kolejny odcineczek z tej gierki, to e, dziesięć łapek i od razu nagrywam e, kolejny odcinek. No może nagram i po prostu wrzucę, ale no musi być to dziesięć łapek. Jeśli nie będzie dziesięć łapek, to po prostu nie będzie odcinka, tak?
Więc musi być te dziesięć łapek. To co to jest? Miejsce ze świerkami. Jakaś przyczepa jest. O, czekajcie, bo ja tutaj... Tutaj jest ciężarówka. Ja to wiem. Tutaj raz to robiłem. Tak, jest tam ciężarówka. Ja bym po nią w sumie pojechał. Więc jedziemy. Czy tutaj e, też jeszcze gracie w Eurotrucka na przykład. Też mam e, swoją firmę na Trucksbook. Więc jeśli chcecie być tutaj ze mną w mojej firmie, e, to też możecie wbić na Discorda. Wszystko w opisie. E, tak, jeśli kogoś tutaj by interesowało, gdzie to jest ciężarówka, to znajduje się tutaj, no na dole mapy, tak mniej więcej po środku, ale bardziej po lewo. W tym miejscu tutaj od farmy, tak, tutaj jest ta ciężarówka. Ja bym teraz sobie wyciągnął. Dobra, podpinamy linkę. Jeszcze idzie. Na easy. Czekajcie, gdzie mam wyjechać? Tam, dobra. No idzie bardzo łatwo, bez problemu. Można tak powiedzieć. Jedzie tak, jakby po prostu... E, jak te czerwone auto ciągłem wcześniej. Tak po prostu jedzie. Nie czuję tego, to jest naprawdę dobre auto. <laughs> Właśnie miałbym jechać e, autem, tym, tą zepsutą ciężarówką, która tam stoi przy, pod garażem. A po prostu bym tego nie wyciągnął, bo to jest za słabe. A to autko jest bardzo dobre. Polecam wam ten e, sezon pack. Przepustkę sezonową tą. To jest w ogóle te auto, które mamy. Te, te pierwsze, które jeździliśmy na pierwsze zlecenia. On się jakoś tam nazywa, już nie wiem jak nawet. E, czekajcie, gdzie mam to dostarczyć? Na farmę? E, jak się sprawdza aktywne? E, tak, na farmę. Dobra. Dlaczego mi nie pokazywała, że mam to na farmę? Dziwne.
No już dobra. Się robi noc. No już nie ma co przewijać, już blisko, więc sobie dojadę. Światełka mogę włączyć. Żółte, ale są. To nie G T A, że można sobie walnąć jakieś kolorowe światełka. Podciągnę go jeszcze. No dobra. I już na miejscu. Szkoda, że ja nie, nie dostaję tych aut, które wyciągam. Promocja. Osiągasz rangę trzecią. dwanaście tysięcy w ogóle. Co to jest? To jakiś czas. Co tu chodzi? Jakiś wyścig? U, co to jest? Regularne dostawy żywności, w tym są diesel, opóźniają się już kilka dni, jeśli nie zawieziemy żarcia Na, nafciarzom, zaczną nam padać jak much. Wyzwanie. <clears throat> Ha. Ale co ja mam tu robić? To jest na czas. No to, to strasznie słabo, strasznie słabo hajsu zostaje za to. Ale to nie ma żadnego... Aha, ja mam to wszystko zrobić? A, to jest bez sensu, nie? A, za dużo. Dobra, to to było na tyle. E, pamiętajcie, dziesięć łapek, kolejny odcinek. Jak nie będzie, to nie ma odcinka po prostu. Mój kod w sklepie Szymonex, X X Y T, Fortnite i Rocket League. W tych obu gra działa. E, wbijajcie na Discordy, linki w opisie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka i hejos. Jeszcze powiem wam tutaj za... E, jeśli będzie dziesięć wspierających z moim kodem, e, to losowanie skina do Fortnite'a lub do Rocket League'a. Trzymajcie się i na razie, hejos.